Wiecie, jak to mówią. Nieważne, że jedziesz powoli. Ważne, że jedziesz do przodu. Moi drodzy, witam was serdecznie, jestem Multi i dziś mam dla was odcinek i porównanie, na które wielu z was czekało, czyli starcie pomiędzy amerykańskim dywanem T95 i brytyjskim żółwikiem. Zanim jednak przejdziemy do bitew na tych pojazdach, chcę ogłosić, kto wygrał ostatniego dużego giveawaya na 2000 zł. Serdeczne gratulacje dla wygranego i moi drodzy, lecimy dalej z tematem. Mam dla was kolejnego giveawaya teraz na 2500 zł. Wystarczy tylko, że zasubskrybujecie kanał z dzwoneczkiem, lecimy po 285 tysięcy subskrypcji, do tego polubicie ten film dla zasięgów i napiszcie komentarz z odpowiedzią na pytanie, który pojazd wolicie, czy Tortoise'a, czy T95. Pamiętajcie także o podaniu niku w World of Tanks, abym wiedział, komu wysłać nagrodę. No i co? Zanim przejdziemy do bitw na tych pojazdach, trzeba jeszcze zobaczyć, czym one się w ogóle różnią. Więc tutaj różnice są na pewno widoczne gołym okiem, między innymi w dziale, ponieważ T95 no zwykle używa działa kalibru 155 mm, które bije średnio po 750, no i ma penetrację bazową 276. Tortoise stawia na bardziej szybkostrzelne działo, bardziej skuteczne działo moim zdaniem, które ma mniejszą penetrację, ale bije średnio po 400, ale i zobaczcie, ma dużo większe uszkodzenie na minutę, większe o prawie tutaj 1000, także no jest w stanie tak naprawdę zasypać swoją ofiarę i na przykład postawić ją na gęsi, a potem już wiecie, co się dzieje. Tylko śmierć, więc no Tortoise na pewno w takiej walce na bardzo blisko będzie lepszy. T95 fajnie jak możesz strzelić, a potem się za czymś schować, choć wiadomo, z jego mobilnością nie jest to takie proste. Poza tym mamy różnicę jeszcze, moi drodzy, tutaj w na przykład, zobaczcie, czasie celowania i celności. No zdecydowanie te wszystkie parametry są na korzyść Tortoise, ma on także lepsze opuszczanie działa, więc na mapach piaszczystych będzie miał łatwiej. Jeżeli chodzi o mobilność, tutaj parametry są, można rzec, identyczne. 20 km na godzinę oba pojazdy jadą, ale lepszą moc na tonę ma Tortoise, więc no mimo wszystko lepsza mobilność. I jeżeli chodzi o pancerz, tutaj zdania będą bardzo podzielone. Ja uważam, że T95 jest nieco twardszy, Tortoise ma jednak ten garnek miękki, prawda? Tak jednak Tortoise ma więcej życia o 200, więc niby jest w stanie tam przyjąć powiedzmy jeden strzał więcej. Jeżeli chodzi o maskowanie, tutaj wygrywa T95, jeżeli chodzi o zasięg widzenia, delikatna, delikatna przewaga brytyjskiego żółwika. Można w sumie powiedzieć, oba pojazdy mają swoje atuty i wady, ale jednak chyba nieco więcej parametrów przemawia na korzyść Tortoise'a, także jestem bardzo ciekawy, jak wy się na to zapatrujecie. Zacznijmy od bitwy właśnie żółwikiem. Tutaj mam zestaw dosyłacz, oczywiście wzmocnienie i turbo. Turbo, aby jechać nieco szybciej. A dlaczego wzmocnienie, ktoś zapyta? Bo mamy więcej życia dzięki temu, bo mamy wytrzymalsze zawieszenie, a ważne jest, aby zawieszenie było wytrzymałe, wtedy rywale nie będą w stanie nas postawić na gęsi. Do tego szybsza naprawa zawieszenia, no i mamy mniej uszkodzeń Na przykład przy upadku, także jak tam będę skakał z jakiejś górki, to <laughs> będzie mi nieco lepiej, także no ja akurat postawiłem taki zestaw, zobaczymy, jak to się sprawdzi. Wchodzimy do bitwy, jest godzina wczesna rano, więc mogę chwilę na bitwę poczekać, także odezwę się do was w bitwie. No i proszę, wylosowało na mapę murowanka, losowanie z ósemkami, dziewiątkami, więc całkiem przyjemne, aczkolwiek są dwie arty, których się trochę obawiam. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jaki jest dla nas plan? Pojedziemy sobie bardziej do lasku i tutaj wytłumaczę dlaczego. Dlatego, że no są właśnie dwie arty. Tortoise ma dobre opuszczenie działa, więc ja jestem zdania, że jak będę w lesie, to będę w stanie sobie jakoś tam poradzić. Na lewej stronie może być o tyle nieciekawie, że tutaj mogę stać sobie w tych krzaczkach i będę na przykład podświetlany przez 90, czy jakiegoś meda, który pojedzie do środka. I tutaj w mieście będzie podświetlany z krzaczka, więc no ja tego bardzo nie chcę, chcę bardziej powalczyć sobie tutaj w lesie, wykorzystać opuszczanie działa i jakoś wykorzystać to działo moje liczne HP. Ogółem do materiału skłoniłem się, ponieważ ostatnio bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało na przykład E3. Także pomyślałem sobie, że kurde, no jak E3 idzie dobrze, to może właśnie taki materiał też się uda, będą jakieś fajne bitwy. No ale oczywiście trzeba pamiętać o tym, że takie pojazdy jak czy to Tortoise, czy T95, one żyją z mapek raczej zamkniętych. No i jeżeli macie takie mapki otwarte jak ta, no to wiadomo, że tak łatwo nie jest, bo zanim dojedziemy na pole bitwy, no to chwila mija. Ale wiadomo, jeżeli już się dojedzie, no to jest wtedy niezła sieczka. Jestem bardzo ciekawy, jak będą wyglądały wyniki, który pojazd jest dla was lepszy. Ja osobiście muszę powiedzieć, że oba te pojazdy lubię, ale jednak chyba nieco bardziej leży mi działo Tortoise. Po prostu wydaje się takie mega, mega przyjemne. To działo jest po prostu takie, że no skupiasz i od razu trafiasz. To jest po prostu piękne. T95 trzeba według mnie niby być bardziej na blisko, ale kiedy jesteśmy bardziej na blisko, no to wtedy już pancerz nie robi takiej roboty, bo ludzie nas przebijają, także Tortoise mi się na pewno podoba bardziej ze względu na działo. Działo mimo wszystko, że robi więcej, w T95 to jest po prostu mało przyjemne, niestabilne, no i dlatego ja tutaj jestem fanem tego żółwika. Ale mówię, jestem ciekawy, jak wy się zapatrujecie na takie starcie i który pojazd wy byście wybrali. Mimo wszystko patrząc na dychę, no to tutaj zdecydowanie jestem większym fanem, żeby była jasność E3. Badger mi się mniej podoba, ale no wiadomo, dycha nie jest najważniejsza. Dycha nie jest najważniejsza, niektórzy patrzą tylko na dziewiątkę. Mamy taką sytuację trochę nieciekawą, bo ich jest tutaj czterech. Ja się trochę boję, że się na mnie rzucą, ale mam duże wsparcie, a też dobrze jest być takim czołgiem, można rzec, przełamania, albo przynajmniej To, co się stanie, no to będą w nas strzelać, ale my będziemy mieli także na nich bicie. Tylko że dostałem lampkę, a jednocześnie nic nie widzę i to jest niepokojące. Nigdy nie chcecie mieć sytuacji, że macie lampkę, <laughs> a nie wiecie od kogo, bo wtedy może być nieciekawie. Nasi jednak tutaj, no, są licznie ustawieni na snajpę, więc wydaje mi się, że będę miał jednak mimo wszystko asekurację, jak podjadę, także nie boję się aż tak bardzo. Ważne, żeby tylko być frontem, żeby nie było takiej sytuacji, że będę do rywali bokiem, bo wtedy faktycznie moje życie może się szybciutko skurczyć i będzie, no, smutna bitwa. Będzie taka bitwa, że się nie będzie nadawała na odcinek i trzeba będzie robić powtórkę. No dobra, podjeżdżam, cały czas podjeżdżam. Tak jak powiedziałem, no mam tutaj delikatne wsparcie, więc tak najgorzej to też nie jest. Ten CS no, trochę mnie niepokoi tutaj. No, przebił mnie w garnek. Ale on jest na goldzie też. On jest na goldzie, co oczywiście daje mi do myślenia, że muszę tutaj nieco bardziej może uważać. Też mam farta póki co, bo jeszcze żadna artyleria do mnie nie strzeliła, a to tak nie musi wyglądać wiecznie. No, ładuję golda, bo to widzę, nie wchodzi nic. Gold tutaj penetracji mi da dużo więcej. Gold na Tortoise ma penetrację rzędu już 326, więc mega wzrost. Jeżeli kogoś stać na to, żeby grać tym pojazdem na goldzie, no to opłaca się. To się po prostu opłaca i na pewno można zobaczyć przewagę w wynikach. Będzie tutaj dużo więcej tych uszkodzeń wpadało. Zobaczcie, to jest taki moment, gdzie właśnie ta moja wspomniana wcześniej już depresja armaty się sprawdza bardzo fajnie. Od razu lepiej to wygląda. Kunze Panzer mocno tutaj przycisnął. Wydaje mi się, że on za to zapłaci swoim życiem. Ja tymczasem mierzę na... O, Renegata niestety nie weszło w garnek, ale pocisnę mocniej, bo jest 4 do 1, mamy przewagę 5000 HP. Moja drużyna wygląda bardzo zdrowo, bardzo, bardzo solidnie. Nie uszkodzi mi gąsek, bo mam wytrzymałe właśnie. I to jest piękne, o czym wielu ludzi nie rozumie, nie wie. Jeżeli macie, moi drodzy, ten moduł, który ja mam, no to możecie właśnie tak pięknie wytrzymać strzały w gąskę i nie są w stanie was rywale postawić na gęsi, nawet choć przymierzą. Nawet choć przymierzą w gąski, to nie musicie się wtedy dalej obawiać. Skoda będzie chciała mnie objechać. Zdecydowanie tutaj chce mnie objechać, gościu. Ja jestem zdania, że to mu się do końca chyba nie uda. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy jeszcze. Postawiłem go na gęsi. Objeżdża mnie, objeżdża mnie, objeżdża mnie. Tutaj mam liczne wraki. Zablokuję go. O, jest na hita. Pięknie tutaj Arta mi pomogła. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Rzadko to mówię, ale mam dobrego arciarza w teamie. Takiego arciarza warto mieć, który pomoże i w ważnej chwili nie będzie się bał strzelić. Mógł się niby bać strzelić, że wiecie, będę miał przez to jakieś straty, ale przez to, że strzeli, właśnie ta Skoda mnie nie objechała, więc mogę mu podziękować na czacie. Thank you. Arty.
Dobra. Tam są już raczej ogryzki. W ogóle bitwa wydaje się, że jest wygrana, więc ja już szczerze mówiąc nie wiem, czy zrobię jeszcze jakieś damage tutaj, jakieś uszkodzenia. Może być tak, że to już jest koniec naszego wyniku. Ale czy to jest powód do smutku? No nie, no zrobiliśmy 3,5 tysiąca. Fajnie powalczyliśmy na pierwszej linii i to mi się podoba, że to nie była taka bitwa z krzaczka. Czasami są takie bitwy, że no stoisz w krzaku i jest nuda. Tutaj było bardzo fajnie, walczyliśmy, pokazałem wam właśnie to wyposażenie, ulepszone wzmocnienie, które mogło mi nawet tutaj ocalić trochę życia, bo ta gąska była wytrzymała, moje to zawieszenie wytrzymało sporo. Także ja uważam, że taki zestaw, jaki tutaj posiadam, jest jak najbardziej odpowiedni i warty przez was rozważenia. Tak jak powiedziałem też wcześniej, no chyba tutaj już nic nie zrobię. No może jeden strzał gdzieś tam zmieszczę w tego Udesa. Co? Rykoszet, ale widzieliście to! Na pewno widzieliście. Ładnie teraz go zdjąłem, ale co to było? Czemu to się odbiło? Musiałem go trafić w jakiś taki mega piksel, który po prostu był wytrzymały, ale to i tak moim zdaniem powinien być damage. To było dziwne. Skorpion dostał ładnie, ale już chyba nie jest przed... No, już nie przoduję kolejny raz. Ale i tak dobiliśmy do 4000, więc jestem happy. Bardzo fajnie, 4000 to jest wartość w porządku. Dziewiątym tierem moim zdaniem, dziewiątym tierem na otwartej mapie. Zawsze to jest coś, co chcę, żebyście sobie wbili do głowy. Nie patrzcie na swój wynik w kategorii no 2000 zrobiłem albo zrobiłem 5000, to 5000 to jest super, 2000 to słabo. Musicie patrzeć na to, ile mogliście zrobić. Ja bardzo często nazywam swoje bitwy słabymi, choć zrobię na przykład 6000, bo wiem, że mogłem zrobić 8, bo po prostu marnowałem okazję. W tej bitwie nie uważam, żebym zmarnował dużo okazji. Ja zagrałem poprawnie. Pierwsza linia, odważnie cisnąłem, nie bałem się, przełamałem front. To jest ważne, tak? I przez to zrobiliśmy te 4000 i drugą klasę. Tutaj nie było potencjału na, nie wiem, 10 tysięcy. Czasami jest, ale nie w takich bitwach, gdzie macie przewagę jednej strony, więc wynik fajny. I teraz przechodzimy do T95. Tutaj identyczny zestaw wyposażenia i zobaczymy, co z tego wyniknie. Zakładam znowu, że takie 2,5 tysiąca to jest minimum. Każdy wynik mniejszy będzie nieodpowiedni. Trochę wyszedłem tutaj na chwilkę, bo chcę zobaczyć, czy mam dobre działo. Dobre działo. Niektórzy mają na tym czołgu to działo, 120, które jest niby przyjemniejsze, ale nie ma już takiego fear factoru, to znaczy, no już jak strzeli za 750, no to rywal się boi. Jak strzeli za 400, no to się nie boi aż tak bardzo, więc mimo wszystko ja wolę tutaj na T95 155. Po prostu bardziej na tym pojeździe mi pasuje. Na Tortoise 120 jest idealna.
Co nam rzuciło? Rzuciło nam od razu bitwę na mapie Klasztor. Mapa moim zdaniem kiepska do tego pojazdu, szczególnie przy trzech artyleriach i to jeszcze przy losowaniu na dziesiątki. I teraz dlaczego jest to kiepskie starcie? Dlatego, że nie możecie pojechać na lewo, ponieważ tutaj, jeżeli dostaniecie spota lampkę od T49 na przykład, to zginiecie, więc nie możecie tu pojechać, po prostu no sorry. Nie możecie także pojechać na miasto, tutaj na klasztor, ponieważ no gdzie tam T95, tak? No nie nadaje się. Możecie zostać na bazie albo pojechać linią 1-2. Więc my pojedziemy linią 1-2 z nadzieją, że spotkamy na przykład 705A i 60 TP, ale jaki jest problem? Jeżeli tam pojedziemy, co nie? To i tak to nie oznacza, że będzie fajna bitwa, bo po pierwsze, tutaj jest bicie artylerii, tu jest bicie artylerii w sektorze D1, czyli tu macie, nie mogę klikać, nie wiem czemu, o, tu macie bicie arty i tutaj wyżej macie bicie arty, więc wszędzie, gdzie nie wyjedziemy, arta będzie miała od razu bicie. Po drugie, to jest miejsce, gdzie trzeba robić side scrapa i grać na wieżyczkę. TD-kiem się nie robi side scrapa, TD-kiem się nie gra na wieżyczkę, więc znów słabo. Kolejny problem jest taki, że rywale są wytrzymali. 60 TP jest czołgiem wytrzymałym, twardym, prawda? On tutaj będzie mógł mieć pozycję za jakimś na przykład, powiedzmy, wrakiem. A ja nawet jestem tak niski, że nie będę miał na niego bicia. Więc wszystko w sumie mówi mi, że to będzie słaba bitwa z perspektywy tutaj wzoru. No, tak jednak widzimy pewne ciekawe sygnały. Teraz na linii 8 pojawiły się 4 czołgi, 3 ciężkie, co mówi nam o tym... Okej, to jest już bardzo, bardzo, bardzo niepokojące. Nie wiem, czy jest w sumie sens cisnąć dalej tą flanką, no bo to są ewidentne sygnały, że rywale będą chcieli jechać na naszą bazę i częściowo się bronić, a my jedziemy tutaj. No nie, no to nie ma sensu, po prostu no na logikę. Zobaczcie, jak wygląda układ sił. Od razu widzimy, że rywale będą jechać w stronę naszej bazy i częścią się bronić. Nie ma tutaj kogo spotkać. Tu może być Lewandowski i może T95. Natomiast jest to za mało, żeby opłacało mi się jechać taki kawał, szczególnie, że już niedługo będziemy mieli problem na własnej bazie, więc tu jest oczywiście Lewandowski, ktoś powie, mogłeś po niego pojechać, ale obiektywnie patrząc, nasi powinni sobie z nim poradzić. Nie ma sensu aż tylu sił marnować na jednego Lewandowskiego, szczególnie, że zanim byśmy do niego dojechali, on by już zginął, więc tutaj prosta obserwacja minimapy mówi nam, że nie ma sensu tędy cisnąć, musimy wrócić. I najrozsądniej byłoby w sumie utrzymać się teraz w sektorze B6 i stąd przeczekać, jak właśnie rywale będą wyjeżdżać. Ważne jest, aby nie zatrzymać się na przykład tutaj, ponieważ to będzie oznaczało, że zginiemy od arty, co nie? Tutaj będzie lepiej, tutaj będzie dużo, dużo lepiej, jak jest ten Kunze Panzer i jest TRV ustawiony, to jest spoko. Także tutaj zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, ale na razie rywale puszują. Ja mam bicie bardzo, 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 bardzo słabe.
Pięknie weszło tutaj, ładnie weszło, ładnie weszło. Dostałem od Szarfutura w bok, ale no nie... No właśnie, T9-2 już mi sieknął za 400. A jeszcze są dwie inne arty, więc to jest tak naprawdę tylko przedsmak tego, co może się dziać. Teraz fakty są takie, że stracimy kontrolę nad tym klasztorem i to oznacza, że kowiec będzie nas podświetlał tutaj wszędzie, więc nie mogę tutaj stać. Nie mogę po prostu, <laughs> no bo zginę. Nie mogę także pojechać tam, bo nie dojadę. Rywale mnie rozstrzelają. Więc jedyna rzecz, jaka mi teraz przychodzi do głowy, no to jest modlenie się, że może uda mi się tutaj wjechać na górę i z tej półki bronić kapa. Ogólnie sytuacja jest tragiczna, bo jest, zobaczcie, 5000 HP w plecy. Dlatego warto właśnie zawsze patrzeć sobie na HP-ki. Możecie sobie włączyć domyślnie teraz już w grze. Ja to mam z XVM-a. No i z tej półki tutaj mam nadzieję, że uda mi się po prostu kapa jakoś bronić. Ważne jest teraz, żebyśmy nie dostali spota. Na przykład od T49, bo T49 mogłoby tutaj wyjechać teraz i trafić nas w tył za 1000, ale widzimy, że jeszcze nie jest ustawione poprawnie. Kampi boi się, boi się. On liczy na to, że STRV zginie i Kunze Panzer zginął. Mądrze, mądrze. No dla nas bardzo dobrze, bo my się tutaj przygotujemy lepiej, ale i tak bitwa jest zdecydowanie przegrana. Nasz T57 nie wrócił, 60 TP nie wrócił, ST1 nie wrócił. Nasi zdecydowanie nie chcą bronić własnej bazy, więc no jeżeli nie chcą bronić bazy, no to o czym rozmawiamy, tak? No to resztę już wiecie, nie ma tutaj nad czym się specjalnie głowić. 705, a chcemy go wpuścić. Chcemy go wpuścić, podpuszczamy go, podpuszczamy go, podpuszczamy go. No i tutaj nie zrobiliśmy nic źle. To był bardzo dobry strzał, technicznie oddany w dolną płytę. No niestety, no tak się dzieje. Nie możecie mieć pretensji o takie strzały, bo to był bardzo poprawny strzał w dobre miejsce, miękkie miejsce. Żałuję trochę, że strzeliłem w tego obiekta, bo UDS był ciekawszym celem. Conqueror tak się ustawił, że ja mogę zabrać za niego. I to jest trochę niepokojące, mam nadzieję, że się odsunie. Tutaj ich arta prawdopodobnie będzie niedługo strzelać. Teraz bardzo liczę na to, że UDS może jakoś tutaj przyjedzie. On nie dostał damage'a, więc może być nieświadomy tego, co tu się święci. Okej, te 4-9 wysłane do garażu, fajnie. Jest Szarfutur podjeżdża, zobaczcie. Teraz ważne jest, aby się przykleić do górki, właśnie. Teraz bardzo ważne jest, aby się przykleić do górki, bo arta, bo moi drodzy, arcioszka zaraz będzie tutaj mogła nam sieknąć. UDS prawie wysłany do garażu. Prawie robi jednak wielką różnicę i chce się cofnąć. Blokujesz mnie. I arta do mnie strzeliła, kurde no. Najbardziej mnie wnerwia ten Conqueror, powiem szczerze, no, bo po prostu przez niego arta tutaj podwójnie chce strzelać, no wie, widzi dwa czołgi, no to wiadomo, że się chce skusić. No niestety. No niestety, no niestety, arta cały czas tutaj bombarduje.
4 do 10. Co ciekawe, nasz T57 Heavy wrócił, <laughs> ale też bez sensu trochę, że jedzie od dołu. Trochę bez sensu. Conqueror się ode mnie odsunął, co jest dobrą wiadomością. Arta, o, jest obiekt 705A. O Boże święty, no to strasznie zlamiłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że to nie weszło. To było słabe. Cały czas bazę przyjmuje Progetto, wydaje mi się. Dobra, wychylamy, wychylamy, wychylamy. Jest Szarfutur. Szybki strzał i do tyłu 900 damage'a. Kontuje się lekko. Widzicie, że nie przebił mnie. Co? Dwulufowiec już tutaj jest. No to śmierć. To już jest niestety śmierć. Dwulufowca od lewej strony tak się nie spodziewałem. On jednak nie kapował bazy, to Progetto przyjmuje bazę. I tutaj no nie spodziewałem się, że tutaj podjedzie w ten sposób. Przejechał niewykryty. No bitwa jest przegrana. 2700 uszkodzeń. I co możemy tutaj powiedzieć? Mogliśmy zrobić w tej bitwie dwa strzały więcej. Dwa razy w obiekta w sumie. Tutaj na początku w dolną płytę i mogliśmy zrobić jeden strzał, jak tutaj był bokiem. Także trochę nie wykorzystałem tej bitwy, ale i tak bitwa była tragiczna. Jeśli chodzi o możliwości i potencjał. To było widać zresztą od samego początku, że tutaj wszystko wskazuje na porażkę. Ustawienie sił, to, że nasze dziesiątki nie wróciły, były spóźnione, nie przycisnęły, no nic nie zrobiły w sumie, a ich drużyna była bardzo zdecydowana. Taka no fajna, fajna, żałuję, że nie byłem w ich drużynie. Także no porażka, ale mówię, też nie było najgorzej. Lepiej bitwa wyszła Tortoise'em, ale nie do końca dlatego, że Tortoise wykazał się bardziej, tylko dlatego, że była inna drużyna w tamtej bitwie. Zobaczcie proszę, 2700 uszkodzeń, czyli wynik w porządku jak na 9 tier, ale chciałem troszeczkę wyżej celować, bardziej w 3,5 koła. Tutaj no dziewiątki się nie popisały <laughs> zdecydowanie. Też Lewandowskiemu bitwa nie pykła. Także to było, moi drodzy, starcie T95 versus Tortoise. Tak jak powiedziałem na początku, czekam na wasze komentarze. Chcę, żeby ktoś z was wygrał 2,5 tysiąca złota. Wyniki będą ogłoszone zapewne w ciągu najbliższych kilku dni, 2, 3, 4 dni, także nie spodziewajcie się, że będą od razu jutro, ale będą na pewno miały miejsce niedługo, także to było na tyle ode mnie. Dziękuję wam za uwagę, życzę miłego dnia, do zobaczenia, piąteczka, cześć!